Hey, salut, moi c'est Simon et aujourd'hui on apprend le français par fiszki. I znów na Instagramie daliście znać, że tym razem macie ochotę na właśnie taki film. A więc oto jest, mam tych fiszek sporo, wszystko podzielone na poziomy trudności, tak jak zwykle, a źródła fiszek będą w rogach. A więc co tu dużo mówić, zapraszam. Zaczynamy od takiej fiszki. Robili to, rozdając ulotki. I wbrew pozorom, chyba najciekawszą częścią są ulotki. Il faisait ça en distribuant des flyers. Czyli, jeżeli znacie to słowo po angielsku, widzicie, że właśnie stąd je wzięli. I oczywiście nie jest to jedyne słowo na ulotki, ale to akurat zasłyszałem na filmiku na YouTubie, co moim zdaniem jest wystarczającym dowodem na to, że można to usłyszeć po prostu na co dzień. Jeżeli mnie już trochę znacie, wiecie, że jestem fanem takiego języka, który po prostu jest używany. Jestem zdania, że najpierw dobrze nauczyć się języka realnego, codziennego, mówionego, a dopiero później warto poznać jakieś bardziej formalne sposoby wyrażenia, czy te bardziej grzeczne. Teraz fiszka to nie jest nic sprośnego. Krótko, c'est pas coquin. Fajne słowo. Następna fiszka uosabia ducha działania. Il incarne un esprit de réalisation. Bo uosabiać z tego wynika brzmi incarner. I od razu podajemy tego kogoś, kogo uosabiamy. I ta fiszka jest jeszcze dobrym pretekstem, żeby wspomnieć o jednej fajnej rzeczy we francuskim. Zobaczcie, że nie czytamy tego il incarne, tylko il incarne. W skrócie możecie skojarzyć to tak, że jeżeli mamy we francuskim słowo, w którym słyszymy końcówkę, na przykład quel, ale kolejne słowo zaczyna się od samogłoski, to my i tak czytamy to tak, jakby tam nie było spacji. Czyli w przypadku, który mamy na ekranie, tu as quel âge, a nie quel âge. To się nazywa oficjalnie enchaînement, a możemy to nazywać po polsku łańcuchem. Od godziny 20. Możemy to zrozumieć tak, że Francuzi jako tako nie mają słowa od. To znaczy da się to słowo spotkać i będzie to wtedy de, ale nie jest to najczęstsze, a już na pewno nie zaczniemy tak zdania. Fiszka zabrzmi à partir de 20 heures. Teraz fiszka, on jakimś cudem uratował jej życie. Dla nas jakimś cudem, jako takie wtrącenie. Przy okazji trochę trudne słowo do przeczytania. Oto na ekranie jest już ta fiszka, tak abyście mogli najpierw spróbować sami. A teraz czytam ja. Il a miraculeusement sauvé sa vie. To oczywiście pochodzi od słowa miracle, co można przetłumaczyć na cud, czyli dosłownie on cudownie uratował jej życie.
Zostawcie pod tym filmem pozytywną ocenę, jeżeli Wam się podoba. To dosyć ważne na YouTubie, tak aby ten film trafiał do szerszej liczby osób. A ja zapraszam Was do poziomu drugiego, czyli tego trudniejszego. I zaczynamy fiszką. Miejsce, gdzie kobiety są rzadkim zjawiskiem. Niedosłownie, Francuzi mają na to sposób. Un endroit où les femmes se font rares. Dosłownie robią się rzadko. Ale właśnie tak to na polski możemy przetłumaczyć. Są rzadkim zjawiskiem albo bywają rzadko, też tak sobie napisałem. Ja te fiszki oczywiście biorę z różnych francuskich miejsc i to, co jest mojego autorstwa, to raptem polskie tłumaczenie, a serwuję Wam to w taki sposób, abyście mogli mieć większe wyzwanie, czyli przetłumaczyć na francuski, a nie na polski, o ile chcecie próbować swoich sił. Oczywiście można też od razu przeczytać fiszkę. Teraz krótki fragment, które przed chwilą Wam opisałam. Krótki, ale to wystarczy, żeby powiedzieć o tej ciekawej rzeczy, która zachodzi w środku. A zabrzmi to que je vous ai décrit juste avant. Fajna wiedza jest taka, że przed chwilą to chociażby juste avant i to jest wiedza numer 1 i ewentualnie jeszcze z tego wynika wiedza numer 2, że ta litera S, którą widzicie na ekranie, tam gdzie zaznaczamy, na końcu imiesłowu, no właśnie, skąd ona tam się wzięła? Jeśli powiemy, że vu les femmes, widziałem kobiety, nic nie uzgadniamy, ale jeżeli ten dalszy ciąg, czyli w tym przypadku kobiety, będzie z przodu, czyli trochę wyjątkowo, a możemy tak zrobić i powiedzieć kobiety, które widziałem, les femmes que j'ai vues, no to wtedy uzgadniamy imiesłów. Czyli jeszcze raz w skrócie, imiesłów uzgadniamy chociażby wtedy, kiedy ten dalszy ciąg, czyli dopełnienie jest przed nim. Tak jak tutaj te kobiety w zdaniu dolnym my wyjątkowo wstawiliśmy przed. Możemy tak zrobić. To jest naturalna rzecz, którą w języku zdarza nam się robić, czyli zmieniać ten szyk. Ale o takiej rzeczy musimy wtedy we francuskim pamiętać. Więcej o tym oczywiście w filmiku o passé composé. Link będzie teraz w rogu, zerknijcie. Teraz on był szczery co do swojej przeszłości. Il était transparent sur son passé. Czyli dosłownie był przejrzysty co do swojej przeszłości. Fajne słowo, dobrze wiedzieć, że tak to można przetłumaczyć i przy okazji to sur jest bardzo ciekawe, bo sur damy we francuskim wtedy, kiedy chcielibyśmy powiedzieć o czymś. Na przykład lata 90. Czytałem o tych latach. J'ai lu sur ces années-là. Taki przykład też z życia. Ta liczba jest dla nich bardzo ważna. Jest to w poziomie drugim, a nie w pierwszym, bo nie powiemy important. Można tak powiedzieć, ale naprawdę nie jest to najczęstszy sposób. We francuskim trochę częściej inaczej mówimy, że coś jest ważne. A jak? Ce chiffre a beaucoup d'importance pour eux.
Czyli dosłownie ma dużo ważności. Tak możecie to skojarzyć, bo tak to brzmi dosłownie. To się według mnie spotyka częściej niż po prostu jest ważne. I zobaczcie ostatnie dwa słowa, to jest znów łańcuch, o którym wspomniałem dzisiaj. Nie czytamy pour eux, tylko pour eux. Tak jakby tam między tymi słowami nie było spacji. Czytamy sylabami. Pour eux. Prasa pisze ogólnikowo. Tę fiszkę znają ci, którzy obserwują Instagram Języki Proste, bo tam często wrzucam na relacje te fiszki, które sam po prostu sobie w dany dzień zapisałem, a oczywiście Wam też podaję, do Instagrama zapraszam. La presse reste vague. Czyli tak jakby pozostaje ta ogólnikowa, tak możemy zrozumieć to słowo vague w tym przypadku. Jak powiedzieć o czymś przewidziany od dawna? Czy powiemy de longtemps? Można tak powiedzieć, ale nie jest to najczęstsze. Z mojej obserwacji znacznie częściej zobaczymy prévu de longue date. Dosłownie od długiej daty, czyli właśnie od dawna. Jakbyście powiedzieli po francusku, to nigdy nie miała być gra. To jest trudne. Oczywiście nie powiemy dosłownie miała z użyciem avoir. Jeśli coś miało być jakieś we francuskim, to powiemy être censé. A więc ce n'était pas censé être un jeu. A teraz zobaczymy w następnych dniach. Czy użyjemy słowa suivant? Nie. Powiemy on va voir dans les jours qui viennent. I to się naprawdę często słyszy. Musimy stanąć na wysokości zadania. Dla nas najważniejszym członem jest na wysokości. Zaraz zobaczycie czemu. Fiszka zabrzmi: Il faut que nous soyons à la hauteur du défi. Użyliśmy subjonctif, ponieważ mamy konstrukcję il faut que i podajemy osobę. Jeżeli chcecie poćwiczyć subjonctif, czyli tryb łączący, to też teraz w rogu będzie do tego link. Możecie kliknąć i ten film już na Was będzie czekał na nowej karcie. A dlaczego à la hauteur ma być takie ważne? Bo to się też przyda wtedy, kiedy dosłownie chcemy coś unieść na wysokość oczu. I wtedy powiemy amener quelque chose à la hauteur des yeux, czyli oczu, dosłownie. Po prostu używamy tego samego określenia. On nie wyraził tego tak, jak to wygląda, albo tak, jak jest. Takie mi przyszły do głowy polskie odpowiedniki i już was nie trzymam w niepewności, mówię, jak to brzmi. Il n'a pas dit ça tel quel. Może nie często potrzebujemy użyć takiego określenia, ale kiedy już potrzeba, to ciężko wyrazić to krócej, zwykle strasznie byłoby to zagmatwane, a tu mamy po prostu na to dwa fajne, krótkie słowa.
Teraz fiszka w parze, czyli rzecz, której jeszcze chyba nigdy nie było. A to dlatego, że fajnie będzie widać tę pewną rzecz. Zobaczcie, to nie była do końca bitwa i naprawdę nie jestem w nastroju do żartów. Od razu mówię, że to, co łączy te dwie fiszki, to to, że w obu mamy vraiment i w obu mamy pas. Tylko że w różnej kolejności. I to właśnie ta kolejność ma wpływ na to, jak to zostanie zrozumiane. C'était pas vraiment le combat, mais je suis vraiment pas d'humeur. I mam też dla Was radę, jak to zapamiętać. Mamy pas vraiment, czyli nie za bardzo, tak nie do końca. No i vraiment pas, naprawdę nie. Czyli w zasadzie jak tak sobie to przetłumaczymy na polski, to łatwiej to zapamiętać. Skaczemy do poziomu trzeciego, czyli tego najbardziej zaawansowanego. Oczywiście też będę objaśniał. Zaraz po tym, jak dołączył do grupy. I to jest chyba pierwsza taka sytuacja, a przynajmniej w tej serii, w której to ja ośmieliłem się poprawić Francuza. Francuza, którego w tym przypadku usłyszałem na YouTubie. Ponieważ jest to częsty błąd francuski, że po après que oni dają subjonctif, czyli tryb łączący, ale nie powinno się tego robić według zasad gramatyki. A więc juste après qu'il a rejoint le groupe. Tak powinno to brzmieć, a w miejscu, w którym to usłyszałem niepoprawnie, był subjonctif, czyli zamiast a mieliśmy e, po prostu w formie subjonctif. No i z jednej strony powinniśmy się uczyć takiego języka, jakiego się używa, no ale tutaj akurat wydaje mi się, że to jest troszkę taki błąd z cyklu poprawiamy tą dziewczynę na tę dziewczynę. Czyli z jednej strony nie jest to jakiś straszny błąd, ale fajnie znać tę właściwą formę, bo nie kosztuje nas to wiele. A błąd wynika z tego, że po avant que powinniśmy dać tryb łączący, po après que nie powinniśmy go dawać. Francuzi często błąd tutaj robią i w obu ten tryb łączący dają. Ona staje po stronie demokratów. Elle se range du côté des démocrates. A więc mamy w tym całe, całe wyrażenie, jak powiedzieć stawać po jakiejś stronie. Chcę, żebyście obejrzeli ten filmik. Je veux que vous regardiez cette vidéo. Filmik to wideo i to jest rodzaj żeński, naprawdę warto to zapamiętać. No a dlaczego regardiez? No bo jest to tryb łączący. Mamy chcę abyś, abyście i tak dalej. To jest chyba najczęstszy czasownik, przy którym powinna nam się zaświecić lampka, że może chodzić o tryb łączący, wtedy kiedy potem mamy que, czyli wprowadzamy jakąś osobę. Tak jak tutaj, je veux que vous. To jest ten sygnał dla nas. Idzie się przyzwyczaić, albo w końcu się przyzwyczaimy. Krótka sprawa. On s'y fait. I tutaj chyba bez rozbierania na czynniki pierwsze. Dziękuję za bycie gościem.
Merci d'avoir été visiteur. Pamiętajcie, że po merci dajemy zawsze de, zanim wstawimy jakiś czasownik, ale jeżeli mówimy je vous remercie, czyli używamy czasownika, dziękuję panu, to wtedy już dajemy pour. Tak już po prostu jest. Owinąć głowę szalikiem. Mettre une écharpe tout autour de la tête. No i też chyba <laughs> bez komentarza, ale fajnie, fajnie wiedzieć. Bo po polsku to przecież zupełnie inne słowo, a we francuskim używamy mettre. Praktycznie od zera. Na przykład zacząć coś praktycznie od zera. À partir de presque rien. I zobaczcie, że tu znów się pojawia to à partir de, które już było w tym filmie w zasadzie na początku, kiedy mówiliśmy o tym, że było coś od godziny 20 bodajże. No właśnie, tutaj też mamy od, ale jak widzicie, to wcale nie musi być godzina, a wyrażenie zostaje to samo. Wbrew temu, co się uważa. Contrairement à ce que l'on pense. A skąd ta litera le? To dla Was wyzwanie. Litera ta jest tylko po to, aby było ładniej, czyli równie dobrze mogłoby tam jej nie być. Mogłoby być à ce qu'on pense. Ale to nie jest jakaś forma stricte literacka, bo akurat ta fiszka jest zasłyszana, no akurat ta fiszka jest zasłyszana po prostu z YouTube'a. Macie żywy dowód na to, że po prostu to zostało wypowiedziane przez kogoś. A teraz w najszerszym znaczeniu. Au sens le plus large. Fajnie zapamiętać, że w słowie sens czytamy ostatnią literę, a to jest dosyć charakterystyczne. Zresztą to słowo może mieć parę znaczeń, ale to najczęstsze to po prostu znaczenie. A to drugie to po prostu sens, tak jak u nas. I na końcu ja jako przeciwnik, czyli takie wtrącenie jako ktoś. I dlaczego to jest na najtrudniejszym poziomie? No zobaczcie sami. Moi en tant qu'opposant, czyli nie dajemy tam już żadnego rodzajnika. A więc kiedy rzeczownik zaczyna się od samogłoski, to się skleja z tym k i to jest bardzo charakterystyczne. Tak samo na przykład zabrzmi moi en tant qu'artiste. Jeżeli jeszcze nie oglądacie, zapraszam do serii Żywy Francuski. Tam uczymy się krok po kroku, ale jeżeli macie już pewien poziom zaawansowania, możecie od razu spróbować tych odcinków późniejszych. Zapraszam do tego, a z wami się żegnam. À la prochaine!